Październik to nieprzypadkowo miesiąc różańca w Kościele katolickim. To czas szczególnych łask od Matki Bożej, ale tylko dla tych, którzy znają tajemną formułę modlitwy różańcowej na ten święty miesiąc. Dzisiaj przekażę wam tę cudowną modlitwę, która przez stulecia była znana tylko wybranym mistykom i świętym. Historia różańca sięga objawień świętego Dominika, ale to, co dzisiaj wam pokażę, to specjalna formuła na październik, miesiąc, gdy Maryja szczególnie nasłuchuje naszych próśb. Zacznijmy od tajemnic radosnych, ale przed każdą dziesiątką dodajemy specjalną inwokację. Maryjo, Królowo Różańca Świętego, w tym świętym miesiącu październiku wyproś mi łaskę. I tutaj wymieniamy naszą konkretną intencję. W pierwszej tajemnicy, zwiastowania, prosimy o otwarcie naszych serc na wolę Bożą, tak jak Maryja powiedziała: niech mi się stanie według słowa Twego. Podczas nawiedzenia, drugiej tajemnicy, prosimy o łaskę niesienia radości innym, tak jak Maryja niosła Jezusa do świętej Elżbiety. W Narodzeniu Pańskim prosimy o narodzenie się Jezusa na nowo w naszych sercach, o duchową przemianę. Podczas ofiarowania czwartej tajemnicy ofiarujemy Maryi nasze życie, nasze problemy, nasze radości. A w znalezieniu Jezusa w świątyni prosimy o odnalezienie Go w naszym codziennym życiu, o rozpoznanie Jego obecności w każdej sytuacji. Tajemnice światła odmawiane w ten sam sposób przynoszą światłość w nasze problemy, a bolesne siłę w cierpieniu. Tajemnice chwalebne to korona naszej modlitwy. Tutaj dziękujemy Maryi za wszystkie łaski i prosimy o wytrwanie do końca życia. Pamiętajcie, ta modlitwa ma szczególną moc tylko w październiku. To miesiąc, kiedy Maryja szczególnie nasłuchuje, kiedy różaniec ma podwójną siłę. Pani Teresa z Krakowa napisała mi: modliłam się tym różańcem przez cały październik i mój syn wrócił do kościoła po dwudziestu latach. Pan Stanisław z Gdańska: żona wyszła ze szpitala po miesiącu tej modlitwy. Lekarze mówią o cudzie. To nie przypadki. To moc Maryi działającej przez różaniec w jej miesiącu. Zacznijcie dzisiaj, nie czekajcie. Październik szybko mija, a ta szansa na szczególne łaski może nie powtórzyć się do przyszłego roku. Subskrybujcie Głos Wiary, żeby nie przegapić więcej duchowych skarbów i napiszcie w komentarzach, za co będziecie się modlić tym świętym różańcem. Niech Maryja błogosławi wam w tym świętym miesiącu różańca. Amen.